Jaki Pańskim zdaniem jest największy sukces, a jaka porażka polskiej branży I T w ciągu tych trzydziestu ostatnich lat?
Po pierwsze, sama branża I T jest jednym z ważniejszych elementów gospodarki i wielkość rynku I T w Polsce jest, jest, jest duża, jak porównujemy to do tego okresu, kiedy, kiedy zaczynaliśmy. Myślę, że sukcesem jest to, że jako branża I T w swoim rozwoju naturalnie pominęliśmy pewne aspekty rozwoju I T na całym świecie. My nie musieliśmy robić pewnych rzeczy, weszliśmy w nowe technologie i to jest nasz ogromny sukces. Również to, w jaką pozycję mamy, jeżeli chodzi o niektóre usługi na świecie, tak? Nasze centra wsparcia zlokalizowane w naszym kraju są świetnie znane na całym świecie i bardzo wysoko cenione. Także myślę, że to jest ogromnym sukcesem, że wielu ludzi, wielu młodych ludzi widzi szansę rozwoju i, i, i przyszłości swojej związanej z I T.
Mhm. A czy jest coś, co mogliśmy zrobić lepiej z tej perspektywy trzydziestu lat?
Na pewno. Myślę, że to, co, to czego nam wspólnie zabrakło, to jest wykorzystanie I T w, przez administrację publiczną i wykorzystanie, zbudowanie usług dla ludności po to, żeby było nam wszystkim łatwiej w takim codziennym życiu i kontakcie z naszym publicznym otoczeniem. To jest coś, czego nam zabrakło. Myślę, że to jest jedną z przyczyn takiego stanu rzeczy jest nasza historia i, i też takie, takie cechy, które nam czasami przeszkadzają w rozwoju, na przykład właśnie wspomniany tutaj kiedyś przez, czy wcześniej w debacie przez różnych, kilka osób, brak zaufania do siebie, czy do partnerów z jednej strony I T, z drugiej strony generalnie do partnerów w biznesie w Polsce. To, czego również wydaje mi się, że powinno być więcej, to jednak wykorzystanie I T na potrzeby wewnętrzne. Tak jak mówiłem, że my jesteśmy znani na świecie i, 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 i wiele sukcesów osiągamy na świecie, natomiast samo I T mogło być bardziej wykorzystywane przez naszych rodzimych graczy, przez nasze firmy i myślę, że tutaj też jest sporo jeszcze do nadrobienia.
A na co polska branża powinna stawiać, żeby jak najlepiej się rozwijać w przyszłości?
Myślę, że kilka rzeczy, które pozytywnie nas ustawiają na przyszłość, to jest to, że że to, o czym mówiłem, że jesteśmy znani na świecie, mamy jakiś zasięg światowy, dostęp do, do, do ludzi, dostęp do biznesów na całym świecie. To myślę, że w przyszłości będzie ewoluowało i, i to, że teraz mamy taką przewagę na przykład kosztową, która nam pozwala być tak rozpoznawalnym i, i tak mieć taki duży zasięg naszych usług, w przyszłości będzie się zmieniało i już nie będzie takim atutem. Jednocześnie myślę, że to samo pozwoli nam, ten dostęp do tych rynków, do tych klientów pozwoli nam w przyszłości kreować inne elementy, które będą istotne w rozwoju, takie jak jakość czy innowacyjność. I na to liczę i myślę, że to jest, będzie naturalny element rozwoju w przyszłości. Do tego będzie potrzebna edukacja i myślę, że tutaj wiele rzeczy jest do zrobienia i przez uczelnię, ale również przez fakt i możliwość rozwoju w końcu sensowniejszej współpracy między biznesem a, a uczelniami. To, co jest jakby naturalne na Zachodzie, gdzie uniwersytety mają kilkusetletnią tradycję współpracy z firmami biznesowymi, u nas nie mogło istnieć z naturalnych powodów. Natomiast będzie musiało przyspieszyć, żebyśmy byli atrakcyjni w przyszłości dla światowego rynku. W związku z tym też liczę na to, że ten element będzie się rozwijał i, i, i ja również mam nadzieję, że, że nasza firma w tym obszarze wykona pewne ruchy i będziemy mogli wspólnie rozwijać czy edukować przyszłe pokolenia dla naszej wspólnej, dobrej przyszłości.
Czyli mamy dobre perspektywy.
Mam nadzieję.